To są jak gdyby informacje medialne, one nie mają żadnego potwierdzenia w rzeczywistości. Oczywiście każdy parlamentarzysta, zwłaszcza jego oświadczenie majątkowe, podlega kontroli. Moje, ponieważ te niemądre, moim zdaniem, rankingi, które gdzieś mnie plasują na wysokiej pozycji, jeśli chodzi o moją zasobność, o mój majątek, no to absolutnie e, jestem o tym przekonany, że spowodowały, że kontrola e, była mojego oświadczenia dłuższa. Na koniec poprzedniej kadencji, bo ona trwała w poprzedniej kadencji trzy lata, nie wykryto niczego w protokole takiego, co by sugerowało właśnie o tym, co piszą teraz media. Natomiast rzeczywiście w tym, w tej kadencji na podstawie tamtej kontroli C B A zapytało, czy ja prowadzę działalność gospodarczą na dzierżawionych gruntach. Jeśli tak, to wtedy mogły być te komplikacje. Otóż mnie to w ogóle nie dotyczy, ponieważ ja nie prowadzę działalności gospodarczej na tych gruntach, o których wspominają artykuły. Czyli mnie to absolutnie nie dotyczy. Jestem zaskoczony tym, że to właśnie jest tylko i wyłącznie medialna informacja, ale jak to jest w przypadku parlamentarzystów, natychmiast ogarnęła całą Polskę. Jeszcze raz potwierdzam, jest to absolutna bzdura. Mnie to nie dotyczy. Tego nie rozumiem, skąd taka akcja. No zawsze, jeśli chodzi o parlamentarzystów, zwłaszcza ich oświadczenia majątkowe, one są przedmiotem takiej penetracji, gdzie i analizy głębokiej nie tylko tych, którzy się tym zajmują, czyli urzędów skarbowych, właśnie i, i specjalnych służb, ale również i społeczeństwa, więc trudno mi jest powiedzieć, skąd taka akcja. Natomiast jak powiedziałem, mnie to w ogóle nie dotyczy, jest to absolutnie tylko i wyłącznie informacja medialna.